Jeżeli nie wiecie, co to jest tier lista, to szybko wytłumaczę. Tier lista polega na tym, że układa się rzeczy na rankingu od najlepszego do najgorszego. Na różne rubryki S do F. S jest najlepsze, F jest najgorsze. Obowiązuje też zasada, że im bliżej lewej strony coś jest, tym lepsze. Będzie to tier lista wszystkich broni, które są oznaczone jako Magic na Terraria Wiki. Więc nie będą to same różdżki, ale będą to też na przykład jakieś magiczne pistolety, książki i tego typu rzeczy. Nie jest to pierwszy ani ostatni film w takim formacie, bo jest to trzecia część serii tier list broni z Terrarii. Więc jak się spodoba, to polecam zobaczyć też kolejne części. Bez zbędnego przedłużania, to jest magiczne, że ta tier lista trwa tak mało. Gotowy na kolejną rundę tier listy.
Tier lista versus my.
<laughs> To jest bardziej, to nie jest my kontra tier lista, tylko tier lista kontra my.
Wand of Sparking.
Wand of Sparking. Dostało mocny buff z tego, co czytam. Increased damage, increased critical strike chance od 1.4, więc fajnie. No ale to dalej nie jest broń magiczna. Znaczy, jeżeli chcesz być stricte magiem, nie? Że nie używasz żadnej innej broni. Jesteś tylko i wyłącznie magiem. Bo też musisz wziąć pod uwagę, że nie masz many na starcie. Znaczy, to nie ma jakiegoś ogromnego mana. Dobra, dam C. Ale to jest lowest C, jak może być na tej liście, jak na razie. Wand of Frosting. Ja myślałem, że to jest jakaś bait broń, którą dodali tak dla żartu.
A jak się ją zdobywa?
Wand of Sparking i 99 Ice Torchy. Znaczy, no jak to jest Wand of Sparking, tylko że ma troszeczkę lepsze staty. Jeżeli jest lepsze, no to okej. Thunder Zapper.
Ja bym dał D ze względu na to, że zanim wejdziesz do mrowiska i będziesz chciał tam przeżyć, to już będziesz mieć powiedzmy lepsze bronie typu, nie wiem.
No właśnie. Typu co?
Przynajmniej jakieś...
Jest bardzo mało broni.
Jeśli dużo eksplorujesz cave'y, to będziesz mieć już przynajmniej jakieś staffy lepsze, nie?
No, znaczy cały early game z magicznymi broniami polega na tym, że idziesz do cave'a i zdobywasz jakiś stuff, nie? To jest takie top D.
No.
Można tego używać, jak się uprzesz. Teraz te wandy po kolei. To jest... Patrz, ile w ogóle jest broni. Nie ma tego dużo. Magicznych broni nie ma jakoś bardzo dużo. Patrzmy na to jakby grupowo, nie? Ametyst, Topaz razem, Szafir, Emerald razem i Ruby, Diamond też razem. Więc to jest po trzy tiery różne. To stopniowo zadaje więcej z tym. Ale to też trzeba patrzeć na to, że jak idziesz do tych cave'ów i jesteś magiem, raczej celujesz w Ruby albo w Diamond, nie? To są te, które celujesz na pewno, ja bym je dał na A. Damage biją, jak na ten, to jest dosłownie ta broń, którą będziesz na Eye of Cthulhu używał. Jeżeli chodzi o te, dałbym je na B, bo te są też przydatne.
Raczej to jest...
To są też przydatne staffy.
Jak nie umiesz diamentów zdobyć, no.
Jak nie umiesz diamentów, diamenty i rubiny to jest ten największy problem.
Na przykład.
A jeżeli chodzi o te, też chciałbym je dać na B, bo wiesz, to wyobraź sobie, masz krótki trip do cave'a, zbierasz tam troszeczkę rzeczy, wychodzisz, nie?
No.
I możesz sobie skraftować te rzeczy. Jeżeli chodzi o Amber Staffa, To ja chcę się coś upewnić, bo jeżeli to jest tak, jak myślę,
Czy on bije więcej damage'a od Diamond Staffa albo coś? Nie, on bije tak samo jak Ruby Staff.
ale weź pod uwagę, że Sturdy Fossil i Amber do tego jest używany. On ma przeszywalność, jest troszeczkę lepszy, widać, że jest troszeczkę lepszy i ma autofire. Nie wiem, czy tamte mają autofire. Pierwsze dwa nie mają autofire'a, reszta ma. Bardzo ciekawe akurat. Tylko wiesz, to bardzo zależy od twojej sytuacji. Bo jeżeli masz dostęp do tych Sturdy Fossilów i do Ambera, to na spokojnie sobie to możesz zrobić.
To jest jedna z tych sytuacji, w której po prostu wchodzisz do mrowiska, zbierasz Sturdy Fossil i Amber, bo nie miałeś szansy na zdobycie diamentów wystarczająco, nie? To jest ta sytuacja.
No to jest taki zamiennik tych broni w sumie, co są u góry. Ja bym go dał tutaj, albo może pod, bo troszeczkę tam pomiędzy. Vilethorn, pomimo że zadaje mało, to jest to w sumie jedyna broń magiczna, która jest przydatna na Eater of Worldsa, nie? Chyba nie ma innej takiej broni, która by mogła konkurować. Może Grey Zapinator, Waterbolt, ale to też nie. No nie, nie ma. To jest broń na Eater of Worlds.
Ja mało grałem.
Po Eaterze się od razu jej pozbywasz. Ona jest przez bardzo krótką ilość czasu ten. Ale jeżeli rozwalisz orba jako pierwszą rzecz, jaką zrobisz, zabijesz sobie Eatera, to ta broń by była bardzo przydatna do tego.
Możemy od razu wziąć ten zamiennik tego Vilethorna naraz, bo zdobywasz to w tym samym momencie.
No dobra, dobra.
Wydaje mi się, że nie ma sensu tego omawiać w późniejszym etapie.
Vilethorn. No ja bym Vilethorn dał tutaj.
No daj B tier. No i
B tier, ale dobry B tier. I to, ten Crimson Rod, on też jest spoko.
on chmurki chyba tworzył, które biły, nie?
On tworzy chmurki, które biją. Jak pamiętasz, żeby tak naprawdę z tego korzystać, to fajnie. No, one zadają 12-13 te chmurki. To jest taki bardziej coś, to jest bardziej taki summon weapon, taki w stylu summon weapon, że przyzywasz coś, wiesz, ala ten Ballista Rod albo coś, tylko
No ale myślę, że też można go dać gdzieś mniej więcej B tier.
no tak, B tier, ale dałbym taki B tier tylni.
Co jest następną bronią, bo ja tego kurna chata nie kojarzę.
To jest Weather Pain, to wypada z Deerclopsa. To jest broń z Deerclopsa i to takie tornada robi. Casts a Hurtnado upon use, a small tornado projectile that vanishes after a short time. The Hurtnado homes in on nearby enemies. Czyli to ma takie samo naprowadzanie.
No to na Hungrisy, w sumie na Wofa to nie byłoby takie złe, albo na Szkieletrona łapy, czy coś takiego.
No, coś takiego. Tak, taki użytek to ma, ale to nie jest main broń, której używasz. To używasz, tak jak ta chmurka, nie? Używasz tego, to sobie robi swoją robotę i zaczynasz atakować inną bronią. Ale myślę, że B. Czy chciałbyś to wyżej?
Nie, ale zostawmy to, jak jest.
Magic Missile. Teraz pomyślmy o tym, nie? Idziesz do dungeonu i tam masz Magic Missile, Aqua Scepter, Water Bolt. Ale masz też Shadow Key, którym możesz pójść do piekła i od razu zebrać sobie lepszą wersję Magic Missile'a, nie? O Jezu, ale flashback dostałem z tym starym Magic Missilem. Ilość czasu, jaką mógłbyś używać tego Magic Missile'a, to wchodzisz do dungeonu, otwierasz pierwszą albo drugą skrzynkę, Dostajesz Magic Missile, no szukasz jeszcze Shadow Key w dungeonie, znajdujesz Shadow Key po jakimś czasie, idziesz do piekła, znajdujesz ten.
Potem no i używasz tego tylko do obrony, żeby znaleźć tego Flame Lasha.
No do obrony, żeby znaleźć, no. Jest to na pewno dobre. Można tego używać.
No jest.
Jak nie masz nawet, załóżmy, że nie masz Flame Lasha na świecie, można tego używać. Dałbym takie high B też. Aqua Scepter? Myślę, że C. Jest ok, ale ona nie zadaje tak dużo. Ma to przeszywanie, jest to niby ok, ale to jest taka broń, co byś chciał na Eatera, nie? Na jakiegoś worm przeciwnika. Nie deliveruje ta broń. Nie deliveruje. Flower of Fire S. Bez szans. 54, to zadaje 50. Mana cost decreased, use time decreased. A to już było bardzo dobre. Tak, żeby porównać. To zadaje damage przeciwnikom na hardmodzie. To możesz używać do mechaników. Jakby możesz sobie, nie wiem, z tym Flower of Fire możesz sobie zrobić Titanium albo Adamantite Armor. Dosłownie wszystko na hardmodzie możliwe i dopiero wtedy broń sobie zamienić. Bardzo dobre S. A Flame Lash jest bardzo dobrym A. Te wszystkie dobre bronie magiczne się zaczynają dopiero od tych Shadow Chestów, niestety.
Damage decreased from 36 to 32. Mana cost increased.
O, serio? O! Jezu, oni to dwa razy znerfili! <laughs> Ale rip, ale rip, rip Bozo. Dobra, jednak tu daję. <laughs> To jest dalej bardzo dobra broń. To, czego nie umiesz w Flower of Fire zabić, to zabijesz Flame Lashem, nie? Po prostu na zmianę używasz.
No ja.
Dosłownie używasz na zmianę raz tego, raz tego. Problem z magicznymi broniami, co dzisiaj rano zauważyłem, to że nie ma żadnej dobrej magicznej broni na mechaniczne bossy przed mechanicznymi bossami.
<clears throat>
<laughs> Mag ma naprawdę przewalone na początku gry. Sky Fracture. Z Sky Fracture'a kiedyś korzystałem akurat, o dziwo. Zadaje konkretny damage. Mamy teraz te takie dużo nieciekawych broni pod rząd. Zadaje konkretny damage, jest, powiedziałbym, upgrade'em do Flower of Fire. Jest jedną z najlepszych broni, jakie można mieć w tym pre-hardmodowym, znaczy w tym hardmodowym okresie, gdzie jesteś przed mechami, nie? Tak samo Crystal Serpent. Crystal Serpent idzie zaraz obok.
No bo Crystal Serpenta szybko łowisz. Znaczy szybko. Jeśli masz szczęście.
Z większą ilością szczęścia troszeczkę łatwiej zdobyć. Fajnie, że ma ten rozprysk, jak trafia w ścianę.
No bo Crystal Serpent to tak naprawdę idziesz na Hallow, łowisz i przy okazji sobie jeszcze łowisz ryby na w tego.
Tak samo jak ten Sky Fracture, one jeszcze działają na jakiś czas po tych mechanikach. W sensie nie na długo, ale na jakiś czas. Teraz jedna z najgłupszych broni w Terrarii. Nie wiem, po co ona w ogóle istnieje.
Flower of Frost.
Flower of Frost. Ona wypada z Mimika.
On dropi z mimików.
Problem z tą bronią jest taki, że może i zadaje ten damage, który zadaje na tym preview, nie? Czyli w sumie tyle samo, ile Flower of Fire. Po co to dropić? Jak wypadnie przez przypadek, spoko. Ale po co to dropić? Frost Wand, czy Ice Staff, nie? Jak to się nazywa? Frost Staff. Prawie. Miałem dwie wersje, obie nie były dobre, ale powiedziałbym, że podobnie do tego Crystal Serpenta i Sky Fracture. Go definitywnie najłatwiej zdobyć. Zbuffowali go dość konkretnie. Też bym powiedział, że tam obok nich, ale gdzieś tutaj obok nich. Zadaje fajny damage. Strzela szybko, strzela prosto, nie? W sumie tam obok. Nie, wszystkie trzy są obok, bo wszystkie trzy są tak samo, da się ich używać, nie? Crystal Shard F. Te numerki kłamią, to zadaje 19. <gasps> Buffa dostało, dalej F, dalej F. Dostało buffa, dalej F. Niby lepsze, ale dalej F. Ta broń była tragiczna i jakby ja już nigdy jej nie wezmę do ręki i powiem, okej, zacznę tego używać. Life Drain nie regeneruje ci HP. Czy zwiększa ci regenerację HP podczas tego, jak go używasz, ale nie zwiększa ci ilości HP. To jest też krótkodystansowa broń, nie zadaje dużo. To jest taki udawany lifesteal, ale to jest źle udawany lifesteal, to idzie na D.
Następny Meteor Staff.
Meteor Staff totalnie przehypowany. Są osoby, co lubią Meteor Staff, nie? I mówią, że to jest jedna z najlepszych broni. Early hard mode dla maga. Po pierwsze, tej broni nie da się używać w cave'ie praktycznie, a w cave'ie spędzasz większość pre-hard moda.
No ja.
Po drugie, jedyne takie realistyczne użycie tej broni to jest może na piratów,
Ewentualnie jakoś na Destroyera.
właśnie na te trzy mechaniki. Na Destroyera jest ok, Sky Fracture by był lepszy. Muszę przyznać, że jest to dobra broń na Destroyera, ale na Twinsy nie jest dobra na Twinsy. Twinsy się zbyt ruszają.
No one się za szybko ruszają.
One się za szybko ruszają, żeby ta broń była dobra. Na Skeletrona dosłownie wszystko jest dobre, więc ta broń jest przehypowana. Jest ok do używania, ale jest bardzo przehypowana.
Albo low B, no.
Bardzo low B. Poison Staff. Poison Staff jest ciekawy, bo Poison Staff jest dobry, ale Ice Staff jest lepszy, nie?
No jak na to, że po prostu musisz iść zabić pająki.
To jest taka broń, co ci wypada z pająków i masz, aha, no dobra, mogę jej używać, nie? To się nie zbliża do tych trzech. Jest spoko na Destroyera, to dam ją wyżej o jeden spot. Rainbow Rod konkretny, muszę przyznać. Rainbow Rod jest konkretny. Zadaje sporo, wybucha, samo naprowadza, nie rozbija się o ściany. Ogólnie bardzo fajnie działa. O wiele wygodniej się go korzysta, niż by się wydawało. Definitywnie jedna z lepszych broni. Dałbym najwyższe A.
No też zgadzam.
Bo bardzo wygodnie się go korzysta. Unholy Trident zadaje nieludzki damage, jak na wtedy, kiedy można go dropnąć. W sumie to dropi też z przeciwników, z których dostaje się nieludzki damage. Ma to szybki fire rate. Damage jest increased ostatnio w update'cie jakimś.
Licz sobie jeszcze to, że to tak naprawdę jest bazowy damage, nie? A nie po przekuciu.
Tak, i ta broń jest post pierwszy mechaniczny boss. Dobra, mam już pomysł, co zrobię z tą listą. Więc ja bym proponował takie coś.
No haja, haja.
Tome of Infinite Wisdom. Słyszałem, że to jest bardzo dobre, ale jest to też Old One's Army przedmiot, więc jak dobre to może być, to nie wiem. Ma to jakiś alternatywny atak fajny, tylko wiesz, no, te Old One's Army. Te Old One's Army przeklęte, nie? This weapon can defeat the Destroyer with ease even in Master Mode. Czyli jest broń na Destroyera. Nie, jest spoko, jest spoko, mi się podoba. Takie low A.
Loa.
Venom Staff jest fajny.
Nettle Burst, ciekawa brońka. Jeżeli nie dostała buffa, to ona idzie na C.
Jest damage zwiększony, ignoruje.
Damage increased. Dobra, dobra, nie idzie na C. Idzie na bar. Chyba idzie na top C jednak. <laughs>
<laughs> Ja nie widzę zastosowania w ogóle dla tej broni, bo jeśli miałbyś zaraz po planty wyjść na golema, to tak trochę bez sensu, bo golem cały czas ci skacze.
Właśnie golem skacze, to nie działa na golema, a zaraz po tym masz dungeon odblokowany po golemie i tam masz o wiele lepsze bronie. Dobra, czekaj, zrobię tak, tak, tak. Co ty na to? Bat Scepter też jakoś wysoko nie idzie. Jest fajny, ale chyba że samo naprowadzają. Dobra, jak samo naprowadzają, to jednak wyżej niż chciałem.
Nie wydaje się złe, no.
Jest to taki, tak jak tutaj piszę, halloweenowa wersja Bigana albo Wasp Guna. Jest okej. Znaczy takie okej, że takie tutaj okej, nie? Blizzard Staff, nie wiem, czy na S nie pójdzie czasem.
Blizzard Staff to jest jednak ta broń, z której cały czas korzystasz.
Jak dobrze pamiętam, ta broń idzie na S. To ma podobny problem do Meteor Staffa, tylko że plus jest taki, że w tym momencie gry już praktycznie cały czas jesteś nad ziemią. Post golem, gdzie idziesz do cave'a? Tylko do dungeonu. Dungeon to jest jedyne miejsce, gdzie idziesz. Tak to zostajesz na powierzchni, bo co ci zostało? Martian Madness, Duke Fishron, Pilary, Moonlord. Bardzo dobra broń. Zadaje dużo, jest szybka. Tam, gdzie celujesz, tam to leci. Jedyny problem to jest ten sufit, nie?
No ja.
Ale S powinno być. Inferno Fork, Shadow Beam Staff, Spectre Staff. Wszystkie trzy można zdobyć w tym samym czasie, z czego przez moją własną nienawiść Spectre Staff idzie na C, bo go nie lubię. To jest po prostu nudna broń. Jeszcze zmniejszyli damage. Ta broń jest nudna, niepotrzebna. Jakby miała jakiś, nie wiem, jakiś debuff by dawała na tych przeciwników. Albo nie wiem, czy ona przez ściany, jakby przez ściany leciała, o, no to rozumiem, nie?
No cokolwiek.
Ale możesz sobie po prostu załatwić Inferno Forka albo Shadow Beam Staffa i już masz o wiele lepsze bronie. Shadow Beam Staff jest po prostu bardzo dobry. Myślałem, że on zadaje mniej, ale widocznie zadaje o wiele więcej, niż myślałem. Zwiększyli damage, use time zmniejszyli, zbuffowali jeszcze. Shadow Beam Staff definitywnie gdzieś top A idzie. Zobaczę też jeszcze Inferno Forka, jak bardzo się porównuje. Gorzej! O kurde, ale ja zawsze miałem problem z Inferno Forkiem, bo ja go nie umiałem go nigdy zdobyć.
Mana costy mu zwiększyli.
A jak już dropnął, to jakoś bardzo. Na pewno z tego dungeonu bierze się Shadow Beam Staff, może Inferno Fork jak dropnie, a Spectre Staff się wywala od razu. Teraz coś, czego ja nie wiem. Resonance Scepter, wiesz coś o tej broni?
Co to jest za broń?
Princess NPC. O, ciekawe. When used, it creates glowing brick circles around the cursor's location. No okej, jest okej, ale to jest taki trochę flying knife, nie? Że po prostu tam, gdzie masz kursor, tam to zadaje. Nie kręci mnie to jakoś. Ma swoje niszowe zastosowanie, w sumie trochę jak ten Tome of Infinite Wisdom. To dam na A. Zauważyłeś, że jest o wiele więcej dobrych magicznych broni niż złych? Nie tak jak melee?
Zauważyłem.
Razorpine idzie i S. Ludzie nie wiedzą, jak mocny jest Razorpine. Nie zdają sobie sprawy, jaką siłę ma Razorpine. Patrz, jak musieli znerfić tą broń.
10 damage'a musieli jej odjąć. Ja nie wiem, czy to nie jest broń. The DPS potential of Razorpine beats out nearly every other magic weapon in the game, including the Nebula Blaze. Ta informacja jest po tym damage decrease'ie. To jest instant S. Bardzo łatwo to dropnąć. Wypada to z tego przeciwnika 5% na masterze, z Everscreamów to wypada.
No z Everscreamów.
To jest broń, którą zostawiasz do końca gry na pasku. Po co masz się tego pozbywać? Nie ma nic takiego, co zadaje taki damage na blisko. Staff of Earth, zabawna broń. Zadaje to, ale ludzie tego nie używają. Czemu? Nie wiadomo. Znaczy, są bardziej cool bronie, nie? Dam koło Inferno Forka, bo w sumie też nie uciąga na tą część gry. Betsy's Wrath to jest żart w sumie? Czemu to tak mało zadaje? To jest post golem.
Z tego, co mi wiadomo, to ona się kombi z Golden Showerem, więc używając Betsy's Wrath plus Golden Shower możesz zmniejszyć o 60 defa?
A, to zmniejsza defense, tak? Okej, ale weź pod uwagę, że tu trzeba zabić Betsy na to. Ma swoją niszę, jest używane w specyficzny sposób, ale to nie jest coś, co ci kieruje grę, czyli w sumie A. To jest ostatni wand. Wracamy teraz do Pre-Hardmoda na chwilę. Wracamy do Grey Zapinatora. Mnie tak nazywają w niektórych kręgach. Śmieszna broń, tylko ona jest od Travelinga.
No z tego, co wiem, to ma chyba jakąś tam szansę, że jak piźnie, to one shot leci praktycznie. Na dole masz chyba wszystkie efekty napisane.
1 na 50 multiply current damage by 10. To jest od Travelinga i to zadaje 40 albo 50 od Travelinga, więc jak ci to przyjdzie, to to jest bardzo dobre. Space Gun, nie wiem w sumie, czy nie S albo top A. Damage decreased, no lekki nerf, ale dalej to jest dobre. Go post dungeon można w piekle używać. Na pewno nad Flame Lashem pod Flower of Fire. Dam go tutaj. Myślałem nad S, ale to nie jest S. To nie jest coś, co się kieruje pół gry. Bee Gun to jest po prostu śmieszna broń. Nie. <laughs>
Ale nie można mu powiedzieć, że jest słaby, bo jest nawet.
Jest nawet, nawet, no. Ech, wiesz, o co mi chodzi, że jakby oni próbowali coś zrobić z pszczołami, że jest ten hive pack, nie? Są te rzeczy, co zwiększają damage od pszczół, te kondycje różne i tak dalej, ale nikt tego nie używa. No właśnie nie jest to użyteczne. Na pewno nie jest to main broń, której używasz. Na pewno nie używasz Bee Guna.
No to jest 100% na pewno.
To wtedy już masz Space Gun. Space Gun jest lepszy od tego. Laser Rifle.
To jest hard mode WoW, nie?
Tak, to jest hard mode WoW. Flower of Fire jest lepszy, ale to ma range i to ma fire rate w porównaniu do Flower of Fire. Jak ci to wypadnie z WoWa, to Flower of Fire, Laser Rifle i to ci starczy. Lepszy Space Gun po prostu. Orange Zapinator, ten... To jest lepszy Zapinator. Ten, co zadaje tak naprawdę cokolwiek. I on jest też u Travelinga, tylko że jest hardmodowy. Tylko wiesz, jaki tu jest problem? Że pomimo, że ten jest lepszy, to ja bym go dał niżej. Bo tu już masz lepsze bronie. Tu jest o wiele więcej lepszych broni niż na pre-hard modzie.
A plus szansa na to, że ci traveling przyjdzie akurat z tym, no to tak trochę.
No ja bym dał albo highest B, albo lowest A. Co myślisz?
HSB.
Highest B. Dobra. I Wasp Gun. Wasp Gun miał być pod Bat Scepterem, damage increased.
Ignores up to 10 the enemy defense. Chciałbym go dać na lowest B. Albo C. Leaf Blower.
Nie wiem, co o tym powiedzieć szczerze.
Ja też nie mam zielonego pojęcia. Blowuje leafy. W tym samym momencie, kiedy ta broń wypada, można iść zrobić Frost Moon i dropnąć Razor Pine'a. Dam to koło Wasp Guna. Rainbow Gun. On jest ze skrzynki Hallowowej. Powiem ci, że to jest chyba, nie wiem jak z tym Desert Tiger Staffem, ale dosłownie najgorsza rzecz, jaką możesz dostać z tych skrzynek. To jest fajne, ale no nie używa się tego często. W sumie tylko podczas bossa sobie tym raz sobie strzelisz i to sobie tam, wiesz, jest, ale No to tam takie na B, bo to nie.
No, na golemie na przykład, nie?
To mogłoby być o wiele lepsze niż jest. Heat Ray. Heat Ray zadaje sporo, strzela bardzo szybko i tyle. <laughs> Ja naprawdę nie mam dużo do powiedzenia o tej broni. A, i jak coś, tu już jest ostatnia broń na tej tier liście. A my dopiero już godzinę ją robimy. Tamta zajęła 2 godziny, przypominam. Spoko, ale są lepsze bronie, nie? Dam go jednak tutaj. Bo on jest post-golem, są lepsze bronie, które możesz mieć. Jakby maksymalny use time, jaki tu możesz mieć, zabijasz golema, idziesz do dungeonu i masz Shadow Beam Staff. To po co tego używać? Laser Machine Gun, chcę tylko wiki sprawdzić i postawię to tam, gdzie chcę to postawić, bo ja z tego korzystam do końca gry. Na filary to jest bardzo dobra broń. Na mielenie dużej ilości pojedynczych przeciwników ta broń jest bardzo fajna. Ta broń strzela szybko, zadaje dużo. Jedyne, co jest po Martian Madness, to kultysta, filary i Moonlord. Dlatego ja bym to dał albo lowest S, albo bardzo wysokie A.
Ja bym dał lowest S.
Teraz broń, której nigdy nie używałem, ale chyba dostała buffa, czyli Charged Blaster Cannon. To wygląda wyśmienicie, nie? Okej, zobaczmy, co oni w 1.4 zrobili, bo kiedyś ta broń była słaba. Still charges, but now fires constantly whilst charging.
The player can now aim the beam when it's.
Can now aim the beam. No, to wygląda już bardzo dobrze. To wygląda bardzo dobrze. Wiesz co, to wygląda nawet tak. <laughs> Ta broń naprawdę glow up miała. Bardzo wielki glow up. Bubble gun. Nie, niepotrzebna. Duke Fishron? A zapomniałem w sumie, że Fishron istnieje. Zależy, kiedy się bije Fishrona. O, Jezu, nie, czemu ja o Fishronie zacząłem gadać? Teraz cała ta konwersacja o Fishronie będzie. Bubble Gun ci wypada i masz takie kurde, chciałem Razor Blade Typhoon.
Znaczy, jeśli jesteś przed mechanikami, to Bubblegum mimo wszystko OP.
Możemy zrobić tak i mieć spokój.
Możemy, szczerze.
Okej, dziękuję. Przeszedliśmy teraz do Spell Tome'ów. I tutaj chyba nie będę robił takiego podziału jak na tamtej tier liście, że tam były joja, a tutaj w sumie Spell Tome'y są porównywalne do normalnych broni. Waterbolt. Waterbolt kiedyś był S. Kiedyś był S, ale coś się z nim stało. Coś w nim się zmieniło. Nie umiem tego określić, ale czuję, jakby ta broń się pogorszyła. Bo ona zadaje 20, ale Space Gun też zadaje 20 i strzela szybciej i ma nieskończone ammo. Mi się wydaje, że to jest to, że po prostu przenieśli, że Waterbolt kiedyś można było zdobyć na samym początku gry, wchodząc do dungeonu i zbierając sobie Waterbolt na górze, nie? Jak miałeś wystarczająco szczęścia.
I to była ta broń, która cię kierowała do dungeonu. Od początku do dungeonu miałeś Waterbolt. A tutaj wchodzisz do dungeonu, zbierasz Waterbolt, ale dosłownie możesz iść do piekła i zdobyć Death Sickle zaraz po tym. Cała ta funkcjonalność tego Waterbolta po prostu znika. No bo po co ci ten Waterbolt? O, na Wall of Flesha, żeby w górę strzelać i żeby się odbijało od sufitu i żeby biło hungry. No dobra, ale wchodzisz do hard moda i od razu do wywalenia jest.
Jeśli nie idziesz według kolejności, to Waterbolta możesz kompletnie olać i iść farmić Deathsickla zaraz przed jakimkolwiek bossem.
No właśnie. Po pierwsze to idzie na D. Waterbolt nie. Waterbolt idzie C. Kiedyś, kiedyś był A. To idzie tu. Bez dwóch zdań. Tak samo jak Flower of Fire. To też działa początek hard moda. Ale będzie śmiesznie, jak na początku tej tier listy mówiłem, że o, są tylko dwie magiczne bronie. A tu się okazuje, że są trzy, bo mam demencję. To idzie tu nawet. Bo to można zdobyć przed Flower of Fire.
Wchodzisz do piekła i tak naprawdę możesz od razu się z demonami bić i liczyć na to, że ci to dropnie.
No tak. No tak. Dobra. Cursed Flames zadaje, ale są lepsze książki. Jest ok, można z tego korzystać, ale już lepiej, tak jak mówiłem wcześniej, zrobić ten Sky Fracture, Crystal Serpent i ten staff, ale można. Golden Shower chyba idzie też S, nie? Znaczy ten efekt ichorowy, on jest dobry do końca gry w sumie.
Tylko czy to jest twoja main broń, która...
No main broń nie, to nie jest main broń, która kieruje, czyli idzie tu. Co tu powiedzieć, jest po prostu dobry. Crystal Storm. Strzela szybko, odbija się od ścian, zadaje sporo, ale są lepsze alternatywy. Dałbym, jest lepszy, dałbym go tutaj. Magnet Sphere jest spoko. Po pierwsze to, że zadaje sporo, utrzymuje się przez jakiś czas, ale Desktop 1231 does not mistakenly inflict the Venom debuff anymore.
Venom debuff.
<laughs> Ten Venom debuff dawał i nikt tego nie zauważył przez jakieś dwa update'y. To jest coś w stylu tej chmurki, tego Weather Paina i trochę tego Rainbow Guna, ale to jest definitywnie najlepsza rzecz z tych trzech. To po prostu zadaje dużo. Razor Blade Typhoon. Increase the damage from 60 to 90, jak coś.
Now shoots one projectile instead of two.
<laughs> Ale szkoda. Ale szkoda. Najlepsza książka w grze definitywnie.
Razor Blade używasz nawet do Moonlorda, no.
Ta, to na Moonlorda nawet działa. I fakt, że możesz to zdobyć na samym początku, jak... Dobra, dam to na S, ale tylko dlatego, że jak ktoś zabije Duke Fishrona na początku hardmoda i to dropnie i jest magiem, to do końca gry to działa.
No ja.
Dobra, wiesz co, to przesunę tutaj, bo o tych broniach pogadamy na koniec, bo to są post Moonlord i nie wiem, gdzie dać dokładnie. To nie jest broń. Tego się nie używa jako broń. Tego się używa jako budujesz platformę w kosmosie, albo musisz postawić blok w kosmosie. Używasz tego wanda, żeby postawić blok i stawiasz koło tego normalny blok. I to jest jedyne użycie tego wanda. Clinger Staff też dam F. Po prostu nie. Robi to ścianę, ale ta ściana zadaje Ile tam 40 max? Nie, to 20 zadawało. Domisowi to zadaje 40, ale temu zwiększyli height niby, no longer has a hit limit, ale to dalej nie jest dobre. Bo to jest jak Rainbow Gun, tylko że <laughs> działa wertykalnie, czyli jeszcze gorzej. Nawet jak na moment, w którym to możesz dropnąć, nie działa dobrze. Może na Destroyera postawić, ale też to nie będzie jakoś mega zadawać chyba na Destroyerze. Nimbus Rod, czyli broń, która wypada każdemu, kto grał magiem. Ja jestem przekonany, że to ma 50% szansy na drop. To jest dokładnie tak jak tamten Crimson Rod, tylko można dwie te i zadaje więcej. To nawet nie trzeba patrzeć, co to dokładnie robi. W sumie dam to zaraz obok tego, bo to ma dosłownie tą samą funkcjonalność.
No tylko troszeczkę więcej bije, dlatego jest lepszy.
Tylko troszeczkę więcej bije, ale też powinno troszeczkę więcej bić, bo już jest hard mode, nie? Możesz to dropnąć na samym początku hard moda, wtedy jest dobre. Po Destroyerze i ogólnie tych mechanicznych to już jest do wywalenia. Magic Dagger, no dobre jest. Jako early hard mode spoko, ale tak jak mówiłem, te trzy przebijają je. Można tego używać, ale nie trzeba, nie?
No.
Podobna ich historia do Poison Staffa.
<laughs> Medusa Head F.
Rather than being charged, this weapon is now channeled and its range is substantially reduced. Pogorszyli tą broń jeszcze, dobra. Kiedyś ona zadawała 100, tak instant i ją się tak ładowało, nie?
No czaję.
A teraz to jest po prostu nawalanie tym. To jest dalej F, ale teraz jeszcze większe F niż wcześniej. Spirit Flame. Spirit Flame jest ciekawy, bo to przyzywasz te płomyczki i one atakują przeciwnika. No nie jest to złe, ale jest bardzo jakby... Musisz polegać na tym, że te flame'y będą trafiać w to, co chcesz, żeby trafiały, po pierwsze. Po drugie, na bossy nie wydaje się to jakoś wybitne. Po trzecie, trudno to zdobyć, czyli w sumie wychodzi na to, że C, myślę. Shadow Flame Hexdoll. To jest dobre, jeżeli nie znerfili albo nie zmienili niczego. Wbrew pozorom, to ta broń jest dobra. W sensie, że dobra, że około gdzieś... Okej, może nie dorasta tym trzem, ale jest na pewno najbliższym kandydatem, żeby być blisko. Bo zadaje fajny damage, po prostu jest, ten range jest dziwny i ta trajektoria tej broni jest dziwna. Bloodthorn. W sumie nie używałem nigdy. To jest hemoglobin Sharka. 30... Są lepsze alternatywy po prostu. Niepotrzebne w sumie. Lepsze od tego, ale takie tutaj, myślę. Nie opłaca się w ogóle łowić na Blood Moonie jako mag. Magical Harp. Magical Harp jest dobry, ale nie dorasta do tego roda. Bo jak zabijesz Twinsy pierwsze, to jest to dobra broń na Destroyera. Więc to na pewno dam tej harfie. Na Planterę też jest dobra. Jak bijesz Planterę w takim zamkniętym terenie, też jest spoko. Jak na przykład robisz ten tunel strat, co my robiliśmy na Terrarii Calamity Death Mode i strzelasz w górę i w dół, to jest dobre, nie? Toxic Flask zadaje fajny damage, jest on post Plantera. Tylko dobra, teraz pytanko. Czy jest coś w tej fazie gry, co jest lepsze? Razor Pine.
Jest spoko, jest to. Bo nie ma aż tyle złych broni, nie? <laughs> Jest mało złych broni.
No tak.
Zadaje to fajny damage, ale na. Night Glow, to teraz będą dwie bronie chyba z Empress. Znasz się na tych broniach coś?
Nie.
Aha, to trzymasz i summonuje takie gwiazdki, co idą za przeciwnikami. No dobra, ale po co summonować gwiazdki i tak bić przeciwników, jak można po prostu ich bić? Jeszcze musisz zabić Empress of Light, żeby to zdobyć. Rozumiesz? Empress of Light.
To jest. O matko. O.
Stellar Tune. Wydaje się o wiele lepsze w sumie. No, wydaje się o wiele lepsze od tego Night Glowa.
No.
No, ogólnie fajna broń. Daję to na A.
Mimo że Empress to.
Mimo że Empress, no. Teraz czas na cztery endgame bronie. Takie już bardzo, bardzo endgame bronie. Co sądzisz o Nebula Arcanum i Nebula Blaze?
Zamiast Arcanum wolę robić Nebula Blaze'a.
Też wolę Blaze'a, ale Arcanum nie jest jakoś super, super za ten. Jako taka broń late game, fajna, bardzo fajna. Tutaj gdzieś bym dał. Ma fajne samo naprowadzanie, te takie unikatowe pociski, które są większe, nie? Te takie fioletowe. Nebula Arcanum też jest dobry, też można go używać, ale na pewno jest niżej na A. Jak cię stać jeszcze, to możesz to zrobić. The Nebula Arcanum is capable of dealing more DPS than any other Primo Lord magic weapon, but has a difficulty striking fast enemies and bosses. Teraz przechodzimy do postgame broni. Lunar Flare oraz Last Prism. Last Prism, ta broń jest bardzo dobra. Ma mielić, ma to być postgame broń i ma mielić i to robi. Tylko jak to ocenić? Mieli bardzo dobrze, low S. Lunar Flare mieli konkretnie A. Chyba się zgodzisz, nie?
No ja no.
No i to kończy naszą tier listę broni magicznych. Jupi! Teraz na koniec wyświetlę pełną wersję tej tier listy i no widzimy się w następnej, która będzie o summoner broniach.